Ktoś może będzie wbijał. Chciałam zobaczyć testowo w sumie, czy będzie mi widać na goglach VR. Także w środku <laughs> oczyścić, bo dawno nie było grane. Już długo nie było grane na goglach. Nie wiem, czy wy to widzicie. Poprawianie. On tu ma czujnik. Tu. Kontynuuj. Tak. Będzie mnie dobrze widziało. Nie zakładam słuchawek, bo mam ten. Bo mi ciągle wypadają z uszu, więc mam głośnik. Ona i tak musiała jeszcze poprawić. No widzę się. Ale nie wiem, czy będzie widać na przykład jak nosek swędzi. A jak sobie to faktycznie odpalę, bo powinno to mi na goglach się włączyć. Mentosik. Czy w ogóle będzie coś słychać? Chyba jo. Powinno z kamery. Ja gdzieś tutaj mam ten. U siebie. Samą siebie. Także no. Kurwa mać. Nie no, muszę jeszcze raz przeczytać. Chuja widać. To było, ale... Nie no, żart. <laughs> Nie.
No właśnie. Zawsze takie.